Siemanko moi drodzy, z tej strony Wnukol, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I dziś zagramy sobie w Minecraft, znowu na moim świecie survival, ale dzisiaj zbudujemy sobie targ. A więc jeśli filmik wam się spodoba, możecie zostawić tutaj łapeczkę do góry. Również byłbym wam wdzięczny za to, jakbyście zostawili subskrypcję, ponieważ niewiele brakuje do czterech tysięcy. Aktualnie kiedy to nagrywam, brakuje z tych tylko sto trzech subów, także jakby każdy, kto obejrzy ten film, zasubskrybował, to mielibyśmy ten cel. Także z góry dziękuję za wysłuchanie tego. Dodatkowo zachęcam was też do wbicia na mojego Discorda, do którego link macie w opisie, a ja nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Pyk, pyk. I póki co zaraz wam pokażę efekt, jak to się prezentuje. Póki co wygląda to w taki sposób. Moim zdaniem w miarę spoko. Więc możemy się teraz zabrać do budowy. Kurde, wskoczę na to, nie wskoczę. No dobra, użyjemy tego jako tym bloków tymczasowych. I teraz tak, mam więcej tego. Więc skoro to ma siedem długości... Czekajcie, szybka matma. Yy, biały kolor, biały kolor, biały kolor, nie. Kolor biały, kolor biały, kolor biały, kolor, tak. Dobra, zaczynamy od koloru. Zacznijmy od różowego, nie wiem czemu, ale zrobimy na początek różowe. Bo czemu by nie, różowo-biały stragan. Także robimy coś takiego. Póki co poprowadzimy to sobie tak trochę na zmianę, żeby było mniej więcej jak według tego budować. I teraz tak, tu dajemy tak, tu tak, tu tak, tu tak, tu tak, no i tutaj tak. Tu dajemy białe i różowe, białe, różowe, białe, różowe. Teraz tak, niszczymy tutaj. Możemy jeszcze dodać tutaj łańcuchy.
I tak, to jakoś tak możemy sobie załóżmy zawiesić. Nie wiem, na tym walnąć to. I tu mam jeszcze niby trochę trapdorów, które niby można jakoś tak zawiesić. I wydaje mi się, że jako tako to stoisko wygląda nawet ładnie. Możecie dać znać, jak wam się stoisko podoba. Moim zdaniem jest naprawdę w miarę spoko. Ewentualnie tutaj można byłoby coś jakoś dobudować. Ale no, póki co wydaje mi się, że jest git. Weźmy się prześpijmy w ogóle. Tak szybko. Bo by się przydało, nie ukrywam. I w ogóle widzowie, jak możecie zauważyć, powoli dobijamy dzień pięćsetny. Jest to moim zdaniem taka symboliczna liczba, na którą przydałoby się jakiś odcinek z tego świata nagrać. Także odcineczek taki na pewno się pojawi. Co na nim będziemy robić, to wam jeszcze nie zdradzę. Ale powiem wam, że będzie odcineczek na pewno z okazji wbicia pięciuset dni na tym świecie. Także cóż. Możecie wyczekiwać. On też się pojawi jakoś na dniach, najprawdopodobniej. Raczej na pewno. I w ogóle dajcie znać w komentarzach, czy macie jakieś pomysły na to, co mogę na tym świecie survival tutaj zbudować. Najlepsze pomysły zostaną zrealizowane. Możemy też zrobić tak, że po prostu jak któryś mi się spodoba, to weźmiemy sobie ank- do ankiety, walniemy i zrobimy ankietę na społeczności, co ma być pierwsze. No i ta osoba, nie wiem, której będzie, pi- której pomysł yy, będzie pierwszy, nie wiem, dostanie na przykład jakąś rangę na Discordzie, do którego link znajduje się już każdy w sumie wie gdzie, więc nie będę mówił. A my zabieramy się za budowę drugiego straganu, tym razem on będzie miał kolor niebieski. Tak sobie postanowiłem. I przydałoby się na pewno tutaj jakichś handlarzy ogarnąć. Nie wiem, czy tutaj villagerów dam, bo jeśli mam być szczery, to wolałbym, jeśli już mam gdzieś ich mieć, to w jakimś miejscu, w którym nie zjedzą ich raczej zombiaki. No bo jednak nie ukrywam, że strata villagerów no byłaby dosyć bolesna. Swoją drogą widzowie, bardzo was też zapraszam serdecznie na live, bo ostatnio zacząłem więcej trochę streamować, więc zachęcam was do wbicia właśnie na live'y. Tam, no ostatnio są, były często w miarę, no były dwa razy w tygodniu, dzień w dzień. Tam budowaliśmy sobie projekt w Endzie, który moim zdaniem wygląda, na, zapowiada się naprawdę obiecująco. I powiem wam tyle, kto live'ów nie oglądał, może zapis zobaczyć, chyba że mu się nie będzie chciało, to w pełni rozumiem, że ten projekt, który powstaje w Endzie, to będzie największy projekt w historii tego świata.
Oczywiście Minecraftowego. Także no. Jeśli jesteście ciekawi, co to będzie, to koniecznie wbijajcie na najbliższe live'y. Na nich właśnie ta tematyka będzie cały czas rozwijana, poruszana, żeby jak najszybciej, mówię, zrobić tam ten projekt będzie. Bo nie ukrywam, co też jest trochę czasochłonny ten projekt będzie. Dużo czasu na niego poświęcam. Więc no. Fajnie by było, mówię, jak najszybciej go skończyć. Wydaje mi się, że możemy sobie tutaj po zrobieniu tych, tego straganu, nie wiem, jakiegoś timelapsa walniemy tako. I pomyliłem kolor. Miejmy nadzieję, że nie spadnie na dół. No i spadło. Ajajaj. No nie fajnie, ale dobra, jakoś sobie poradzimy. Od dołu w sumie możemy też to wyłożyć. Nie przemyślałem tego. Czyli to tu, to tu, to tu. Teraz tak, to, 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 to i to. No i elegancko. Wydaje mi się, że możemy sobie tutaj te beczki rozłożyć. Nie wiem, tu damy jakąś jedną, tutaj walniemy kolejną. Tu damy jakoś tak, nie wiem, beczkę. Tu jakoś tak. Nie wiem, mam tutaj niby jeszcze jakieś skrzynki, które można byłoby tu niby w środku dać. Zaraz zobaczymy, jak to ze skrzynkami się prezentuje. Ale chyba nie będzie trzeba ich dawać. Skrzynki bez skrzynek. Nie wiem szczerze. Dobra, zostawimy na razie bez skrzynek. Moim zdaniem lepiej to wygląda. Możecie też się podzielić swoją opinią w komentarzu wobec tego, czy to według was wygląda lepiej z, ze skrzynkami, czy bez skrzynek. A mi się wydaje, że mamy tutaj trzy stragany. Ja was nie będę zamęczał budową tego. Ro- zrobimy sobie chyba timelapsa z dwóch, także lecimy. Dobra widzowie, mamy zrobione stanowiska mniej więcej. Zostało tylko dodać trapdory i łańcuchy oraz latarnie. Także zawiesimy to sobie teraz już po tym cięciu. To tu, to tu, bez tego jednego tu. I chyba w tamtym też nie zawiesiliśmy dokładnie. Także trzeba to zmienić. Także zawieszamy sobie od razu latarenki. Bierzemy trapdory.
Pyk, pyk, pyk. Czekajcie, dobrze? O, te chyba są inaczej otwarte, tak. Dobra, źle te zrobiłem trapdory, nieważne. Musimy zrobić je od tej strony. Pyk, pyk, pyk. I tak samo tutaj ze wszystkich stron. W pozostałych straganach. I mamy wszystko mniej więcej zrobione. Zostanie tylko jedno stanowisko, które znajduje się z tej oto strony. Ono będzie miało kolor... Matko, tu jeszcze jakiś kolor powinien mi zostać. Czekajcie, bo w skrzynce coś chyba jest jeszcze. Nie ma. Aha, dobra, nieważne widzowie. Zapomniałem odebrać jednego barwnika z przepalarki. Także zaraz do niej pójdziemy. Odbierzemy barwnik. I wszystko będzie git. Będziemy mogli się zabrać do dalszej budowy. Tutaj moje niedopatrzenie, ale przy okazji tam zobaczycie mniej więcej trochę świata. Nowi widzowie na pewno będą, mi się wydaje, zadowoleni. Także tutaj szybciutko dołożymy tego trochę. Dostawimy te płotki. Podpórki, pyk, jedno, drugie. I lecimy szybko do przepalarki. Jednej, która znajduje się w tym oto drzewie. Druga znajduje się na dole w dziurze, w bazie. I tak, tutaj gdzieś w którymś z piecyków był barwnik zielony. Powinien gdzieś być, no i jest. Teraz możemy polecieć szybko tutaj do skrzyneczek, których jeszcze nie ogarnąłem, ale trzeba będzie je niedługo stąd zabrać. Bierzemy sobie osiem bodajże będzie nam potrzebne. Trochę grawla. Pyk. Teraz wchodzimy do craftingu. Robimy sobie concrete, a raczej concrete powder i teraz szybko przerabiamy sobie na utwardzony i elegancko. Mamy szesnaście, czyli tyle, ile jest nam potrzebne. Możemy wrócić do budowy. Hmm, czyli tak, to sobie weźmiemy jako bloki tymczasowe. Z góry w miarę ten targ wygląda, jestem zadowolony. Na miejscu wygląda jeszcze lepiej.
Pasuje, biorę telewizor.
Także no mówię, jestem z niego zadowolony. Projekcik naprawdę moim zdaniem będzie bardzo udany. I teraz tak, biały, czyli tak. Biały, zie-, zielony, biały, zielony, biały, zielony. Tutaj na zmianę, pyk, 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 pyk. Schodzimy na dół.
Szybko tutaj też ułożymy. Pyk. To zniszczymy, to postawimy, to zniszczymy. Szybko pójdziemy spać. Zaraz jeszcze dostawimy tamte trapdory, łańcuchy, latarnie. Witamy dzień czterysta dziewięćdziesiąty czwarty. Także bierzemy szybko wszystko, co jest nam potrzebne na pasek. Raz, dwa. Wieszamy. Bierzemy trapdory. Walimy je tutaj. Pyk. Tabliczki mamy wszędzie chyba rozłożone bodajże, o ile dobrze widzę. Albo nie. Brakuje nam jeszcze, tu mamy, tu mamy, tu nam brakuje tabliczek, także szybko wyłożymy. Pyk, pyk, pyk i pyk. No i wydaje mi się, że ten targ w miarę bardzo dobrze wygląda. Jedyne, czego mi tutaj brakuje, to tych roślinek, które są tutaj na tych drogach. Także wydaje mi się, że możemy brać się teraz za dekorowanie tej okolicy. Ok, widzowie, także mamy tutaj, mi się wydaje, jako tako ogarnięte. Tutaj ewentualnie można jeszcze trochę tą łopatą podoczołgać tej drogi, ale wydaje mi się, że takie zielone tutaj te przesmyki tej zieleni mogą zostać, żeby nie było, że wszystko jest takie jednolite. Cały targ prezentuje się, jak możecie zauważyć, w następujący sposób. Moim zdaniem wygląda bardzo fajnie. Naprawdę budowla godna tego świata. Teraz trzeba tylko poczekać, aż te bambusy podorastają i będzie to wyglądało jeszcze lepiej. Wydaje mi się, że od razu też sobie, póki tutaj jestem, zabiorę tą skrzynkę, te pozostałości. I to chyba byłoby na tyle. Także jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a my widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Narka.